Siemanko, ja mam na imię Jumbo, a ja mam na imię Alexa. Witajcie, ja mam na imię Lili i jak wiecie, w poprzedniego filmiku jestem nowa w mieście. Więc tak, no jak wiecie, dzisiaj jest szóstego grudnia, czyli Mikołajki. I tak, mamy już niektóre plany. No to jest drugi filmik z szóstego grudnia, bo pierwszy był to, co Draculaura została, czyli w nim też występowała Lili. No, czyli ja. Tak właśnie. I no, wiemy jeszcze, że nie ma dwudziestego czwartego grudnia, no, ale po prostu nie mogliśmy się doczekać tych świąt i no w ogóle. No, tak więc um, umówili, znaczy no, spytaliśmy się Draculaura, czy byśmy mogli ubrać już jutro naszą miejską choinkę, a w zasadzie też jej choinkę, ym, którą też dzieli z nami. Y, więc powiedziała, że tak, więc będzie stała w jej pokoju, a my po prostu wszystko nagramy, jak ją będziemy ubierać, czyli już dokładnie jutro. No, ja zbytnio nie wiem, co powiedzieć, bo Jumbo i Alexa zaprosili mnie do tego filmu i bardzo chciałam wystąpić. No, jak wiecie, ja jestem taką jakby wróżką, pod czopem świecącym. Ładnie mi się skrzydła świecą i też także pomogę innym w tych świętach wszystko zrealizować, bo no naprawdę w tym mieście jest tak tutaj ładnie, przytulnie, dużo, no jest tutaj miłych, no nie powiem już ludzi, osób, no wiadomo, codziennie mieszkają zwierzęta. Okej, zanim jednak pokażemy, możecie sobie pominąć ten fragment filmu, ponieważ może być trochę przynudzający, ale ym, nie wiem, ale niektórzy mogą znać użytkownika Severin Siergiej. To jest Draculaura kolega z klasy. Nie powiem, jak ma na imię. No wiadomo. I tak, on ma już tam siedemnaście czy tam osiemnaście widzów, już dokładnie nie pamiętam. I zrobił taki konkurs dla widzów, tych, którzy go subskrybują. Yy, no ja też. I tam trzeba narysować na kartce A cztery jakieś tam, jakiś tam obrazek z gry, chociaż ja do końca się nie znam, ale gdybym ja miała w tym wszystkim tak uczestniczyć, to bym narysowała coś z Minecrafta, bo ja tylko takie gry znam. No. Właśnie i właśnie no, <laughs> zachęcamy Was do wzięcia udziału w tym konkursie, tylko no właśnie dla tych subskrybentów chyba jest w sumie, ja nawet nie wiem. A po drugie, bo jak będziecie mieli tam, znaczy po prostu wpiszcie sobie Severin Siergiej, to tam jest taki film, tam przed premierą, czy tam nowa youtuberka, coś takiego, to tam Właśnie on tam polecił mnie, znaczy, bo ja jak dla mnie na YouTube jestem Draculora, znaczy co ja mówię, już mi się to wszystko myli, Miss Panterka i możecie, bo naprawdę możecie uwierzyć, że to ja. Mogę mieć trochę inny głos, ale teraz jestem chora i katar kaszel, chociaż no na szczęście teraz nie kaszlę, znaczy nie ja Dracula. I tutaj na górze, czy tutaj na dole, w sumie nawet nie wiem, jak my to zmontujemy, macie tutaj tytuł tego filmu. My jeszcze nie do końca wiemy, jak to wszystko zrobić, a no nie po prostu nie wiemy, jak zrobić, żeby był taki jakby link. No, a linku w opisie nie wiem, czy dam radę umieścić, ale po prostu tutaj wpiszcie sobie tutaj ten tytuł. To jest mój odcinek z zakupów. To było chyba nawet jeszcze w październiku, Jumbo. Ja już nie pamiętam, bo my nie prowadziliśmy tego kanału, tylko ona po prostu sama Draculora, Draculora, która teraz jest. No właśnie. A ty, Lili? Tak? No, bo ty jeszcze nie wiesz. Tak? No nie do końca. To może nie będę się to mieszała. No dobra, no ale on tam mnie polecał i możecie sobie po prostu włączyć ten film, który tutaj był tytuł jego na górze i po prostu możecie sobie włączyć. I tak, um, Draculora kupiła um, takie jakby przedłużenie nagrywania filmów. Ja na początku, że Draculora, ja mogłam nagrywać tylko piętnaście minut. A teraz tym przedłużeniem to już nie wiem, ile mogę. I no właśnie ten filmik andrzejkowy trwał tam, nie wiem, dwadzieścia jeden, dwadzieścia minut, tam piętnaście sekund, czy tam czterdzieści jeden, nie pamiętam już. Ale no ten filmik wmontowany dawno, nawet mamy już filmik z kolekcją, tylko właśnie jest Lili. No właśnie, teraz może ja trochę powiem. Ym, właśnie, jak widzicie, jestem nowa w mieście i właśnie pomogę im wszystkim robić to wszystko, pomagać ubierać choinkę i tym podobne. Dobra, a teraz pokażemy wam takie... Jak to się nazywało? Nie pamiętam, tylko nie tego na odcinku. Dobra. Yy, jakieś tam rzeczy Dracula pokażę, to co wychodźmy. Yy, tam, tak, tak, chodźmy. No to teraz wam Dracula to wszystko pokażę. Okej, hej, to ja, Dracula. Ym, tak, tutaj zrobiłam takie same rzeczy dla Pet Shopów, ale najpierw dostałam taką komódkę od mamy. Taka czarna, ładna jest. Tutaj się tak otwieram. No tam w środku nic ciekawego nie ma, tam są tylko naklejki takie stare z dwa tysiące dziewiątego czy tam dziesiątego roku. Z Little Pet Shop mogę wam pokazać. Ja mam więcej, ale mam ptaszka kiwi, właśnie na niego właśnie wymieniłam.
Okej, no to tylko po prostu tak trzymam te naklejki. A tutaj jest taka wstążeczka i no i taka wysłana. Tam przez nic zachowało. I tutaj są takie pudełeczka, no ale no też został mamy. Takie pudełeczka zwykłe, ale w środku coś jest. Więc tak, teraz wam pokażę, jakie ja zrobiłam takie ubranka dla pet shopów. I w pierwszym pudełku, ym, może będę tak pokazywała. Ym, można zrobić taki naszyjnik i teraz tylko poczekajcie chwilkę, ja tylko pet shopa wezmę. No się nie przygotowałam. Na przykład mamy pet shopa. Ja założyłam, że to będzie ten piesek. Wiem, czasami to się może odczepiać. Mamy takie coś i możemy mu to tak ładnie założyć na szyję i nawet możemy mu tak fajnie to obwiązać. Ups, no. No to dobra, to może nie będę już pokazywała, bo po prostu by było trochę za długo trwało. No ale w każdym razie możemy tak ładnie owinąć. Więc to był pierwszy strój. I tutaj od laleczek Polly Pocket wzięłam takie spódniczki. One jest takiego deszczowego zestawu. Takie. I na przykład pasują mi na przykład na mojego kotka Shothera, Sophie się nazywa, jakieś takie jej imię wymyśliłam. Więc można takie dać Pet Shopowi, tam podłożę. Tam wiem trochę, a nie, dobra, nie widać, um, bo tak. Miałam także taki stary naszyjnik od lalki i chciałam go strasznie dla Pet Shopów dać, ale nie wiedziałam, jak by go nałożyć, więc tutaj to było złączone. Ale ja to przecięłam i może to teraz znowu Pet Shopowi. Już biorę. Taki piesek. Po prostu jak on sobie stoi, to po prostu ja mu tak podam. I tak ładnie wyglądam. Nawet pasuje na dziewczyny. No ale takie tak rzadko będzie pasował. Dobra, jest tutaj taki, taka różyczka z przyklejoną plasteliną, bo pasuje na nim jeszcze Pet Shopów, przynajmniej tak wiem od Suzanny Gimmer, jak mówiłam. Więc po prostu tutaj się przyczepia taki kwiatek, taka ładna jakby spinka, kwiatek. Okej, tutaj następnie, czekajcie. Dobra, tutaj jest taka kokardra, no nic specjalnego, taka zwykła kokardka. I kolczyki. Można zrobić z cekinów, ale to są przyklejać, ja się trochę boję, więc zrobiłam takie z plasteliny. O, w kolorze różowym.
I to wszystko z tego pudełeczka. Tutaj na razie to odłożę. A w drugim, już dziewięć minut trwa ten film, dobra. Bo mam jeszcze dużo rzeczy pokazane. Brokaty, no na przykład takie, wiecie. Tam jeszcze się przydadzą. To jest takie jakby wacik dostałem. Czy nie, nie wacik, tylko takie coś. No teraz jest białe tło wszędzie, no tego nie widać, ale to się tak po prostu wygina i mogę już Pet Shopowej na szyjkę założyć. To są moje takie gumki do włosów. Można jako takie sweterki dać. Y, Tutaj opaska. To akurat mi się przyczepiło takie piórko. Taka opaska. Tutaj takie różowe, znaczy jest biała, tutaj takie różowe, takie kwiatki, a na końcu kokardka. Tak fajnie, a tutaj białe. Jeszcze, nie wiem jak to się nazywa, ale to jest coś z cieniami do powiek. Tak. Serio to widać, tutaj niby taki ten patyczek, a tutaj te cienie. Został mi taki kartonik, tu sobie przykleiłam folię. To się na serio odbija. Nie widać tutaj. Więc to wszystko z tego pudełka. I teraz mebelki, które zrobiłam sama dla Pet Shopu, więc tak, pierwszy mebel w sumie on jest Andrzejkowym w tym filmie, ale właśnie no nie udało mi się go wrzucić, ale ja go nagrałam. Mówiłam to już w tamtym filmie. Taki stół. To było w sumie taki, tutaj były w środku ciasteczka, a że to po prostu było takie czyste. Odwróciłam, trochę mi się białym tutaj ubrudziło. Takie znowu otoczenie to się robiłam, trochę się ubrudziło, ale to nic. Po prostu nakleiłam kartkę, że niby to jest taki obrusik. Więc taki stolik. Dalej taki fotel dla Shopa. Może sobie siedzieć. No, zawsze coś. Tutaj takie krzesło. No takie kolorowe. I do tego biurko. Staram się pomalować. Wiem, że tutaj są chusteczki szybkie, to jest moje takie pierwsze biurko, po prostu musiałam jakoś to tak wzmocnić. No tak ono wygląda. Taki obrazek L P S. I tak to wygląda. O. Dobra. Następny mebelek. To się może zdarzyć, że to jest też biurko, ale ja to trochę przerobiłam. To jest pianino. Nie wiem, czy mi wyszło. Takie pianino. To są klawisze. No, zwykłe, białe. I tutaj jest... I teraz pozwólcie, że ja wezmę taką książkę, którą też sama zrobiłam. Na przykład, tak, żeby sobie położyć na przykład muzykę, książkę i że niby Pet Shop się uczy. I zrobiłam z tego krzesło. Takie, ale właśnie, że to właśnie tak jest, bo właśnie Um, właśnie będzie to całe krzesło, znaczy postaram się to krzesło całe tak wypełnić tym, tym, tym to chyba folia. Tutaj po prostu przykleiłam i tutaj jakbyście się pytali, jakiej waty użyłam, to jest taka zwykła wata. Um, na przykład, nie wiem, do sadzenia rośliny, rzecz do zażuchy. To akurat mi zostało dużo, bo jak na przyrodę trzeba było zasadzić, to mi tego dużo zostało, to sobie wykorzystuję. To takie krzesełko i na przykład um, taka dobra rada, na przykład jeżeli nie macie y, takie na przykład po prostu rolki papieru to, to, to no nie wiem jak to <laughs> powiedzieć, ym, to można takie zrobić, tylko tutaj ja po prostu tak, tak zaginałam, żeby zaginać. To jest po prostu po takie zwykły jakby taki fragment pudełka po czymś tam. Obkleiłam po prostu taką folią i też y, może być, no. Więc to było takie pianinko i krzesełka dwa. A teraz to już tyle z mebelków, ale też także zrobiłam to. To jest takie lustro, na przykład załóżmy, że tutaj jest ściana, to moja ręka. Ja po prostu można sobie tylko przyjść w sklepie, tutaj to tyle pudełka, takie lustro, po prostu nakleiłam tutaj. Myślę, że przy, przyda się. No a teraz takie książeczki. Tutaj taka gazetka. Ja ją chyba już pokazywałam, sobie nawet nie pamiętam, ale taka gazetka, tam w środku są rzeczy. To po butach takie coś było. No to tam do środka kartki włożyłam i trzymam. To jest książka, tutaj pisze chemia. To nie wiem, czy to widać, bo to ołówkiem pisałam. To jest pamiętnik Sofii. Tutaj kotki, tutaj nawet już prawdziwie pisałam. Zobaczyć. No teraz nie wiem, bo światło no po prostu jest jasne u mnie. No dobra, i teraz, no to po prostu by było tyle z mebelków. Teraz znowu jak to nie przyjdą, tylko teraz wam coś pokazać. Bo znajdzie taka jedna sprawa. Ja em, na, po prostu chciałam zrobić taki filmik, wiecie co, może będę mówiła przed shopem, myślę, że tak będzie trochę fajniej. I więc tak, ja chciałam, czy mówię teraz na Draculaura, chciałam no po prostu zrobić taki filmik, w którym dostałam jakieś tam rzeczy i sobie kupiłam z całego miesiąca, ale na początku, gdy to pierwszy raz nagrywałam, wiecie, po prostu było złe oświetlenie i wszystko było czarne. Następnego dnia nie było czasu, później znowu nie było czasu, no a gdy już miałam wolny czas, to się okazało, że nie ma internetu.
I to właśnie było w sobotę, no a potem w niedzielę to już w ogóle bo mi jakieś komunikaty wyskakiwały, że coś tam poszło nie tak i w ogóle, no. Więc nie będę teraz pokazywała tych rzeczy, ale jedną, którą muszę pokazać, znaczy no nie wiem, znaczy to jest najważniejszych. Więc tak, to jest taki kalendarz adwentowy. Nie wiem, czy widzicie, ja tutaj nie podniosę kamery, bo mam te wszystkie ubrania dla pet shopów. <laughs> No. I tak, on tak wygląda. Jak widzicie, tutaj są różne numerki do dwudziestu czterech, nie wiem, czy to widać, ale o tym zaraz. Tutaj na przykład są, widzicie, tu otwierane już okienka są. Taki obrazek. Ja nie wiem, wolę się otworzyć. I na przykład ja zaczęłam od pierwszego grudnia. Na przykład pierwszego grudnia otwieram sobie okienko i tam jest czekoladka. I tutaj zawsze jest jakiś różny kształt. I to jest od jedynki do dwudziestego czwartego. I jak tutaj jest na przykład takie, takie okienko małe, to tutaj jest takie duże okienko. Nie wiem, co tam będzie, bo jeszcze nie jest dwudziesty czwarty, to jeszcze nie będę otwierała. Więc tak, nie wiem, czy to mi się uda pokazać, ale tutaj um, nie wiem, czy to sobie będzie widać. To tutaj były takie świece pierwszego. Drugiego była taka ciężarówka. Trzeciego był konik. No nie wiem, czy to pokażę. To jest dosyć wysoko, to okienko. Ale tutaj był konik. Następnie czwartego była gwiazda. Widać? Gwiazdka. Piątego była choinka. Nie wiem, czy to też widać, ale była choinka. I dzisiaj szóstego, no jak wiadomo, Mikołaj przynosi prezenty do butów. Był bucik. Nie wiem też, czy to widać, bo to okienko też tutaj wysoko jest też tutaj i wyżej. No, więc tak. To ja odłożę. Więc, um, no. To by było na tyle w tym filmiku. Życzę Wam wesołych Mikołajek. Możecie pisać też w komentarzach, co tam zostaliście. Um, no, <laughs> jeśli widzicie, ten pierwszy taki ładny jest naprawdę kolor w ogóle. Ale dobra, nieważne. Więc yy, i tak. Naprawdę, jak, bo yy, jak będzie jakieś, nie wiem, sto czy pięćdziesiąt może nawet subskrypcji, czy no trzydzieści, to ym, nie wiem, zrobię jakiś specjal. Na razie mam tylko pomysł, żeby pokazać swój pokój, ale możecie mi pisać, nawet mogę pokazać miasto, ale to jest w sumie nawet nie, bo ja nawet nie mam żadnych domków, bo to miasto odpada, ale pokój to jak najbardziej mogłabym pokazać, więc tak. To by było na tyle w tym filmiku. Um, to pa! Pa!